Siema!
Siema!
Już tylko kilka dni dzieli nas od prawdziwego spinningowego szaleństwa, czyli imprezy Pstrąg Supraśli organizowanej przez Podlaski Klub Spinningowy Barwena. Razem z Julią, którą wreszcie możecie usłyszeć, poznać jej kobiecy głos, zaprezentujemy Wam ostatnią kartę, ostatniego asa z rękawa.
Przygotowaliśmy Wam sto pięćdziesiąt takich samych zestawów, o których się za chwilę dowiecie.
Okej, Julia, czas przejść do roboty. Otwieramy.
Zaczynamy. Pierwszym gadżetem, który umieściliśmy w naszym pudełku, jest to kubek z logiem imprezy oraz logiem drapieżnika. Myślę, że nada się idealnie na kawę.
Kolejnymi produktami, kolejnym produktem, który trafił w Wasze ręce, są to wolframowe czeburaszki, które są dostępne w naszym sklepie. Bez dwóch zdań są to najlepsze czeburaszki, z jakimi mieliśmy do czynienia na przestrzeni ostatnich kilku lat. Dostępne w kilku wersjach kolorystycznych, w wielu wersjach gramaturowych.
Następnym elementem wiaderka są wlepki, również z logiem imprezy, jak widać przewodnia ryba pstrąg oraz logiem drapieżnika.
Zakaz naklejania na supraślańskie drzewa. Następnym elementem wędkarskim są produkty marki Gurza, częściowo ufundowane przez producenta. A jak już wiecie, jesteśmy dystrybutorem marki Gurza na rynek polski. W tym starterze otrzymacie najpopularniejsze produkty producenta, czyli mikrowkrętki oraz agrafki i trzy serie haków, które cieszą się największą popularnością i uznaniem wśród wielu wędkarzy w naszym kraju.
Mamy dla Was jeszcze parę gadżetów drapieżnika. Przede wszystkim zapach. Osobiście polecam mango. Idealnie pod kubek, podkładkę. No i smycz. Wasze żony będą miały Was blisko.
Straszne, Julka, to co mówisz. Mam nadzieję, że ci ludzie wybaczą, ale o tym się przekonamy już wkrótce. Ostatnim, ostatnią częścią zestawu jest bon upominkowy o wartości pięćdziesiąt złotych, który trafi w ręce każdego uczestnika imprezy. Chcielibyśmy tym samym podziękować Wam za wieloletnią współpracę i zaufanie, jakim obdarzyliście naszą firmę. To właśnie dzięki Wam znajdujemy się w tym, a nie innym miejscu. Wędkarzom, którzy jeszcze nie znają, którzy nie mieli jeszcze przyjemności korzystać z naszych usług, mam nadzieję, że tym samym przekonamy do sprawdzenia, ile jesteśmy warci.
Widzimy się dziesiątego nad wodą. Ja tam będę.
Ja chyba też.